Co ja zrobiłem? Bo jakby nie było, miałem jakieś tam swoje plany, tak? Wszystko jednego dnia poszło.
Sierpień 2003 roku. We wsi Rumunki Podgłogowskie pod Lipnem doszło do potwornej zbrodni.
Prokuratura Rejonowa w Lipnie prowadziła śledztwo w sprawie podwójnego zabójstwa. Ofiarami były matka i dziecko w wieku lat 5, a sprawcami, jak później ustalono w toku postępowania, byli młodzi mężczyźni w wieku 18 i 16 lat, sąsiedzi ofiar. I sprawcy przy użyciu noża zabili obie kobiety. Akt oskarżenia został skierowany w tej sprawie przeciwko Krystianowi P. i Przemysławowi K. Jeden ze sprawców właśnie był szesnastolatkiem, który jednak z uwagi na okoliczności odpowiadał normalnie przed sądem okręgowym. I sprawcy zostali skazani wyrokiem Sądu Okręgowego we Włocławku w 2005 roku na kary po 25 lat pozbawienia wolności z możliwością ubiegania się o przedterminowe warunkowe zwolnienie po upływie dopiero 20 lat.
Skazany Przemysław K. przebywał w naszej jednostce przez kilka lat. Z powodu uzależnienia był poddawany środkom terapeutycznym w naszym oddziale specjalistycznym. 2 lata temu wyjechał do innej jednostki penitencjarnej. Jego wspólnik nadal odbywa karę w naszej jednostce, uczy się, nie sprawia problemów wychowawczych.
Krystian, bo zawsze wszyscy szukają motywu. Zadają sobie to podstawowe absolutnie pytanie, dlaczego?
Nie potrafię na te pytania odpowiedzieć.
A znałeś przecież.
Tyle czasu minęło, nie potrafię.
Byłam na miejscu zdarzenia, bardzo wstrząsająca tragedia. Chyba nie trzeba nikogo o tym przekonywać, jeżeli chodzi o kobietę i dziecko zamordowane w taki, mogę powiedzieć, bestialski sposób. Ponadto drugie dziecko, które podczas zabójstwa było obecne w domu. Chłopiec schował się, był ukryty pod pościelą. Natomiast po nocy rano udał się po pomoc do najbliższych sąsiadów, których znał. W rezultacie okazało się, że pobiegł do domu zabójców.
Myślisz, że wtedy, gdy to się stało, gdybyście go znaleźli, on też by nie żył?
Nie wiem.
Jedyny świadek zbrodni, 16-letni obecnie Daniel, nie mieszka ze swoim ojcem. Tak zadecydował sąd.
W naszej placówce przebywa od maja Daniel. Jest to wychowanek, który w okresie dzieciństwa przeżył poważną traumę związaną także i z ogromnym nieszczęściem, które wydarzyło się w domu. U nas jest z powodu nierealizacji obowiązku szkolnego. Przebywał w domu rodzinnym u ojca, jednak wszelkie próby zareagowania i niesienia mu pomocy przez placówki oświatowe nie odniosły skutku.
No taki trochę niemiły.
Nie.
A co ci zrobił?
No, czasami bije. Bije.
A za co ci bije?
Nie wiem.
Po wszelkich obserwacjach, rozmowach, spotkaniach z kuratorami, z sądem są podejmowane decyzje dalsze, mające wpływ na pewno na jego życie. Natomiast chcielibyśmy zrobić wszystko, aby to jego życie jakoś poszło po właściwych torach.